W pierwszych słowach chciałbym powiedzieć, że miasto to nie jest tylko i wyłącznie zbiór pewnych budynków, natomiast nawet sama przestrzeń czy historia to nie są oderwane od siebie wydarzenia. Wszystko zawsze lokuje się w pewnym kontekście, wszystko ma charakter pewnego trwania, które tworzy pewną narrację, które pozwala nam, szczególnie osobom, które spoglądają na przeszłość czy spoglądają na kulturę, dostrzegać pewne więzi jednego z drugim. Teraz, o czym będę mówił? Tytuł dość egzotyczny, Axis Mundi. Stąd też pierwszą rzeczą, którą Państwu powiem, będzie krótkie rozwinięcie, co oznacza ten termin z antropologii kulturowej, jak go rozumieć. Punktem drugim będzie odniesienie, jak ten termin ma się właśnie do samych Katowic. Punktem trzecim będzie takie moja próba poszukiwania, czym mogłoby być takie Axis Mundi katowickie. I końcowym, podsumowującym, czy w Katowicach mamy Axis Mundi? Czy możemy tego terminu tutaj użyć? Czy historia się potoczyła tak, jak w przypadku takich wielkich miast jak Paryż, Wrocław, Kraków, że istnieje pewne miejsce, które będzie tym punktem centralnym? Ale dobrze. Pierwsze rzeczy na samym początku. Co to jest Axis Mundi? Termin został wprowadzony do antropologii kulturowej przez rumuńskiego badacza Mircea Eliade, którego Państwo mogą zobaczyć na zdjęciu. Mircea Eliade przede wszystkim interesował się badaniem mitów i historii mitycznych i dostrzegł, że w zdecydowanej większości narracji powtarza się jeden wspólny element. Ludzie nadają przestrzeni strukturę. Zawsze jest coś elementem środkowym, od którego jak gdyby cały kosmos rozchodzi się na boki i wyznacza całą uporządkowaną przestrzeń, poza którą działają różnego rodzaju siły chaotyczne, nieuporządkowane. Spoglądając na mitologię, może jest to Państwu znane. Mitologia germańska, tudzież skandynawska, kosmiczne drzewo Yggdrasil. Mitologia grecka, którą mogą Państwo kojarzyć, góra Olimp. Jeśli natomiast spojrzymy na przykład na samo chrześcijaństwo, Jerozolima. Teraz pozwolę sobie przełączyć na kolejną postać. Później pojawia się jeszcze druga rzecz, która pozwala nam łatwiej rozumieć znaczenie tego terminu w dodatkowych kontekstach. Mogą Państwo tutaj zobaczyć innego badacza, idącego w językoznawstwo, w antropologię kulturową, Ferdinanda de Saussure, który wraz z innymi strukturalistami zauważył pewną regularność w myśleniu ludzkim. Konkretnie ludzie posiadają tendencję do wyznaczania rzeczy jako polarnych przeciwności. Taką najbardziej Państwu znaną może być opozycja kultura, natura, męskie, żeńskie, nawet kryterium obecności, obecny, nieobecny. Natomiast bardzo ważne dla przestrzeni, znany, nieznany, uporządkowany, nieuporządkowany. Jak teraz się konkretnie na to przyjrzano, to odkryto, że różnica między znanym a nieznanym zwykle wynikała z tego, że to, co znane, było przez ludzi porządkowane, układane właśnie jako uporządkowana, zrozumiała przestrzeń, a to, co pozostawało poza nawiasem, miało charakter nieuporządkowany. I najczęściej tym, co uchodziło za element strukturyzacyjny, był zwykle jakiś jeden konkretny punkt w przestrzeni, który wyznaczał właśnie ścisłe centrum, bo dzięki niemu był możliwy podział na centrum i peryferia. Badacz o wiele późniejszy, Pascal Boyer, współczesny kognitywista, wprost mówił, że prawdopodobnie mamy to wbudowane gatunkowo, ponieważ miało nam to dawać, możliwe, że dawało nam pewną przewagę bardzo, bardzo dawno temu. Natomiast wspomniałem Państwu o chrześcijaństwie, dobrze, bo co tu Yggdrasil, co tu Olimp? Jak spojrzymy na mapy historyczne, niech Państwo spojrzą, mapa konkretnie z wieku XIII, Imago Mundi. Mamy pewien układ kosmiczny, który przedstawia różnego rodzaju odległości między miejscami, ale niech Państwo spojrzą, co jest dokładnie w centrum. Jeruzalem. Czyli bardzo konkretne spojrzenie na świat. Inna mapa z okresu. Też Jeruzalem znajduje się w samym środku tego, co wyznacza okrąg świata. Inna mapa. Również odległości między miastami czysto symboliczne, samo centrum Jeruzalem. Dzisiaj mamy troszeczkę inny świat. Nikt już nie szuka tego centrum bardziej mitycznego, symbolicznego, ale ono nadal istnieje. Co Państwu pokażę? Coś, co pewnie Państwo zupełnie kojarzą. Najzwyklejsza na świecie mapa świata. Taką, jaką znamy, jaką kojarzymy. Ale jak zwrócimy uwagę, tutaj też jest pewne centrum, tutaj też są pewne peryferia. Jak na nią spoglądamy, mniej więcej w okolicy środku mapy znajduje się Europa. Czy zastanawiali się Państwo kiedyś, jak wyglądają mapy azjatyckie? Już spieszę z odpowiedzią. Centrum znajduje się w zupełnie innym miejscu. To Europa. To jest przykład mapy XIX, z początku XX wieku. To Europa jest peryferium, centrum jest Azja. Dlatego też mamy pewną tendencję do nakreślenia, szukania punktu centralnego w przestrzeni i takie poszukiwanie dla antropologii kulturowej jest właśnie tym axis mundi, które może występować, czy nawet powinno występować w różnego rodzaju miejscach. Dobrze, ale jak to ma się do tych naszych Katowic?
Jak to się może w jakikolwiek sposób odwołać do historii naszego miasta? Jeśli spojrzymy na pierwszy plan miasta Katowice, to czy widzimy tu jakiekolwiek centrum, ten pierwszy, nakreślony technicznie, dotyczący podziału terytorialnego? No, niezbyt, ponieważ nie o to tu jeszcze chodziło. Bo znowu, spójrzmy na samą historię miasta. Katowice jako wieś zostają założone w wieku XVI na terenie Kuźnicy Bogucickiej. Sama nazwa Katowice, Kuźnica Bogucicka, w wieku XVIII jest stosowana jeszcze w zasadzie zamiennie. Jednakże jest tu już jedna pewna ciekawa rzecz. Konkretnie sama wieś powstaje w dość istotnym miejscu, konkretnie na skrzyżowaniu się lokalnych węzłów komunikacyjnych. Węzła, który idzie na południowy wschód w stronę Mikołowa, na południe kierujący się w stronę Brynowa, na wschód do Mysłowic i na północ do Bogucic. Znajduje się tu staw, Kuźnica, jest pewna wieś. Na blisko skrzyżowania powstaje też w wieku XVIII, nie wiemy dokładnie kiedy, budynek, który już nie istnieje. Budynek karczmy katowickiej. Tutaj postaram się Państwu na szybko do niego przeskoczyć. Związany z litografią. Był to budynek górujący nad całą lokalną zabudową. Nie istnieje, bo jak pamięć mnie nie myli, zawalił się w 1864. Symbolicznie na rok przed, no niestety, na rok przed przyznaniem miastu praw miejskich. Czy było to pewne centrum dla mieszkańców lokalnej społeczności? Na pewno tak. Był to budynek duży, ulokowany centralnie na samym wjeździe komunikacyjnym. Ludność tam na pewno miała okazję się zbierać i gromadzić. Prawdopodobnie było to miejsce, od którego jak gdyby organizowali swoją przestrzeń. Szczególnie, że to był czas, kiedy w Katowicach jeszcze nie było żadnego kościołu czy innego tradycyjnie spinającego miejsca. Wiek XIX jest przede wszystkim wiekiem bardzo dynamicznego rozwoju samego miasta, zmiany całej struktury. Wokół Katowic powstaje bardzo wiele zakładów przemysłowych. Żeby wymienić kilka. 1839 kopalnia Waterloo na granicy Dęba Józefowca. 1869 kopalnia Hohenholle. 1840 kopalnia Kleofas na Załężu. 1884 kopalnia Wieczorek. Sam przełom wieku XIX i XX, odwołując się do słów naszego poprzedniego prelegenta, powstanie kopalni Wujek. Tereny dookoła się industrializują, co w tym momencie sprawia, że nasza dotychczas spokojna, stosunkowo niewielka wieś też ulega zmianom. Przybywa bardzo wielu migrantów, nowych, właśnie tych, którzy lokowali samą wieś Katowice na peryferiach, z boku. Są to ludzie, którzy bardzo często przybywają też z przekonaniem misji cywilizacyjnej, że jadą ucywilizować dziki wschód Niemiec.
Tak odwołując się do słów Ryszarda Hohelce, lata 50. XIX wieku, o Katowicach. Wioska skromna, biedna, słowiańska, jak tysiące innych. Oddaje to pewien nastrój ówczesnym przede wszystkim niemieckim kolonizatorom, tudzież niemieckim osadnikom, którzy przybywają, którzy później stanowią zrąb przyszłej klasy średniej. Wraz z nimi napływa ludność wyznania, ludność żydowska, którą w tym momencie tworzy miasto, które powoli zaczęła tworzyć tkankę miejską, tkankę trzech religii: katolików, ewangelików oraz Żydów. Miasto dynamicznie, jeszcze wieś ulega dynamicznej zmianie, ale w strukturze pojawia się pewna rzecz, jeszcze tkance wiejskiej, która może również dać nam pewien wyznacznik pewnego centrum symbolicznego. Prawdopodobnie Państwo ją kojarzą. Niejednokrotnie Państwo mogą mijać to miejsce. Mówię tu o figurze świętego Jana. Oryginalnie znajdowała się na ówczesnym skrzyżowaniu dróg północ-południe, wschód-zachód. Praktycznie w samym centrum. Została wzniesiona w 1816 roku i wykonana z piaskowca. To, co dziś Państwo widzą, to nie jest oryginał, to jest jedynie kopia. Ponieważ oryginał został przeniesiony na prywatną posesję w Brynowie w roku 1875. Obecna wersja jest to kopia z 1999 roku, ale może wskazywać, że dla ówczesnych mieszkańców to mogło być pewne centrum, to mogła być pewna oś miejska. Jeśli spojrzymy na plan Katowic, już późniejszy, z wieku XIX, to dostrzegamy tu już pewną regularność. Pojawiają się pewne bardzo konkretne miejsca. Związane jest to z działaniem pewnego architekta, Henryka Moritza Augusta Nottebohma, twórcy pierwszego planu zagospodarowania przestrzennego Katowic. Jego plan został wykonany w roku 1865 i w sporej części miał się opierać na już istniejącym systemu dróg. Przede wszystkim Nottebohm wyznaczył rynek oraz dwie główne drogi. Ówczesną Industriestrasse, dzisiejszą drogę 3 Maja, którą kończył mały plac, Wilhelmplatz, dzisiejszy Plac Wolności. Na wschód miała wieść szosa do Mysłowic, dzisiejsza ulica Warszawska. Było to wyznaczenie pewnych osi, wokół których miało rozwijać się miasto oraz nadanie miastu pewnej ściśle już miejskiej przyszłej struktury.
Teraz z tym ogólnie działalnością Nottebohma wiąże się bardzo ciekawa, powiedzmy, legenda miejska. Ale od strony historii kultury nawet legendy miejskie są interesujące, ponieważ wskazują, że pewien układ miejski czy pewien układ ulic powoduje, że ludzie wiążą z nim pewne wyobrażenia, czy też mają pewne przekonania co do ułożenia przestrzeni. Konkretnie powiadało się, że Nottebohm był bardzo zainteresowany astrologią oraz ezoteryką. Dlatego też miał wytyczyć, korzystając z oryginalnego układu, układ ulic tak, aby Katowice, czy właśnie samo ścisłe centrum, miało tworzyć coś w rodzaju zegara astrologicznego. Konkretnie słońce miało zachodzić w równonoc jesienną i zimową dokładnie na ulicy 3 Maja oraz dokładnie na Mysłowickiej. Natomiast w przypadku <clears throat> obecnej ulicy Mickiewicza, tam słońce miało zachodzić w noc przesilenia letniego. Bardzo ciekawa koncepcja, dzisiaj troszeczkę zaburzona z powodu na zmianę tkanki, ale znowu jest to legenda po części miejska, która wciąż żyje, która wciąż powraca, co oznacza, że z pewnym układem samym ulic istnieją pewne przekonania, one są dość dziś żywe, czyli w pewnym sensie ten rynek katowicki, ta pierwsza oś mogła coś dodatkowo oznaczać, mogła coś na przestrzeni symbolicznej znaczyć dla mieszkańców, mogła im ułatwiać zorganizowanie swojej przestrzeni. Mówiłem też o jeszcze jednej rzeczy, którą tu możemy dostrzec. Oryginalnie ulokowana na peryferium. Coś, co nam również ułatwia, czy wspomaga rozumienie przestrzeni. Niech Państwo spojrzą na budynek dworca starego. Jest to mapa z początku XX wieku. Ten plan pokazuje nam, że budynek dworca jest tu troszeczkę bardziej wyszczególniony. Już nie jest jak na tym XIX-wiecznym na uboczu, ale jest centralny. Pojawia się jak gdyby dodatkowa oś wyznaczająca strukturę miejską. Dawny, jak to wyglądało? Kolej w Katowicach. Kolej pojawia się 3 października 1846 roku. Jest to pierwsza stacja kolejowa zbudowana jeszcze z muru pruskiego. Nie jest ulokowana w centrum, jak Państwo mieli okazję zobaczyć. Nie jest ulokowana w centrum, jest ulokowana na peryferiach. Ale wraz z rozwojem tkanki miejskiej kolej niejako zaczyna przecinać środek miasta. Tworzy się tu pewna kolejna oś, która nam rozdziela Katowice na jedną i drugą stronę. Sam dworzec staje się jednym z najczęściej uczęszczanych, czy też najważniejszych w przypadku Górnego Śląska. W połowie XIX wieku, drugiej połowie, uchodzi za drugi po Wrocławiu. Jeśli spojrzymy na układ kolejowy, 1854 powstaje połączenie Ligota-Mrucki. 1859 połączenie z Szopienicami, co oznacza połączenie też samej kolei z koleją wiedeńsko-warszawską. W budynku dworca ówczesnym powstaje ekspedycja pocztowa, Konkretnie już później przeniesiony z niej w 1851 pierwszy urząd pocztowy, najpierw ulica Młyńska, później ulica Dworcowa. W 1870 mówi się, że był to drugi dworzec pod względem ilości obsługiwanych podróżników po Wrocławiu. Czyli bardzo ważne miejsce, w pewnym sensie strukturyzujące, nadające sens i też mogące dla mieszkańców być jednym z punktów centralnych. Sam budynek został rozbudowany. Rozbudowa trwała 1906-1908. W swoim szczytowym okresie liczył aż 7 peronów. W przypadku PRL-u stwierdzono, że stary budynek nie spełnia już wymagań, należy dodać zmianę, ale to znowu naruszyło pewną dawną tkankę też układu miejskiego. Jeśli dworzec był jednym z punktów centralnych, to stał się starym dworcem. Niech Państwo wspomną, jak jeszcze wyglądał kilka lat temu. To była ruina. Dobrze, że przywracamy o nim pamięć. Dlatego, że w latach 50. zapadała się decyzja o budowie nowego dworca, w miejscu, gdzie kiedyś mieścił się dworzec towarowy. W 56 plan budowy, w 72 budowę ukończono. Stary dworzec został rozebrany w 2010, przebudowany, modernizację ukończono w 2013, ale znowu ten nowy dworzec nie jest już punktem centralnym, nie jest jedną z tych osi. To jest po prostu dworzec, któremu towarzyszy galeria handlowa. Kolej, tak jak kiedyś, zdecydowanie wyznaczała średnicę. Zresztą niech Państwo sami pomyślą, jak Państwo się przemieszczają po Katowicach. Czy dla Państwa istnieje podział właśnie na tą oś jak gdyby północną, południową wyznaczoną przez kolej? Może tak, może nie. Czyli kiedyś to był jeden z potencjalnych punktów centralnych w rozumieniu czy po samym postrzeganiu miasta. Dobrze, jeśli nie dworzec, jeśli nie ten dawny układ miejski, bo znowu też wspomnijmy, układ rynku został, tak jak mówiła nasza poprzednia prelegentka przy Stalinogrodzie, został też dość mocno przebudowany, naruszony. On mógł też potencjalnie stracić na tym swoim dawnym znaczeniu. To jeśli nie nasz rynek, jeśli nie dworzec, mówiliśmy o mieście trzech wyznań. W XIX wieku około 15% ludności w Katowicach stanowili ewangelicy, około 7% Żydzi. Samo miasto, jak mówiłem, przeszło dynamiczny rozwój. Zakłada się, że w pierwszej połowie XIX wieku liczyło niewiele ponad 600 mieszkańców, druga połowa XIX wieku przeszło 6000 mieszkańców. Skok gigantyczny, bardzo szybkie procesy urbanizacyjne. W 1834 powstaje pierwsza ewangelicka gmina kościelna. Pierwszym pastorem jest Gotthold Christian Klausnitzer i ewangelicy początkowo zbierają się w hali Huty Marta. W 1858 powstaje dla ewangelików coś, co może być jednym z takich punktów Axis Mundi, czyli pierwszy ewangelicki kościół Zmartwychwstania Pańskiego utrzymany w stylu neoromańskim. Pod koniec XIX wieku zostaje rozbudowany i odnowiony. W przypadku Żydów 7% mieszkańców. Przede wszystkim byli to kupcy oraz byli to lekarze, prawnicy.
W 1864 powstaje pierwsza synagoga na zbiegu ulic 3 Maja i Słowackiego. Później powstaje druga, o wiele większa, w 1900, też już nieistniejąca. Przy obecnie dawniej ulicy Mickiewicza. W chwili obecnej mamy tylko kamień upamiętniający, iż kiedyś stała. Spalona przez hitlerowców w trakcie okupacji. Był to wielki budynek. Ponad 600 miejsc dla mężczyzn, ponad 500 miejsc dla kobiet, co mówi o ilości mieszkańców. Prawdopodobnie był to właśnie jeden z takich punktów nadających charakter czy umożliwiających orientowanie się w przestrzeni dla ludności żydowskiej. Katolicy. Trzecia część ludności. Przede wszystkim katolicy musieli bardzo długo czekać na swoje kościoły w Katowicach. Kościół Niepokalanego Poczęcia, konsekrowany dopiero w 1870. Kościół Świętego Piotra i Pawła, utrzymany w stylu neogotyckim, dopiero 1902. Element monumentalny, czyli Katedra Chrystusa Króla, 1927-1955. I też odwołując się do słów naszej poprzedniej prelegentki, tutaj też zaszła bardzo ciekawa rzecz. Znowu kwestia kopuły. Odpowiednio wysoka kopuła dominowałaby, jak coś wtedy mówiło, nad pejzażem Katowic. Czyli w pewnym sensie stanowiłaby ten oś, punkt centralny, coś, co pozwalałoby nam właśnie spojrzeć i odnosić się wszędzie dookoła. Jeśli myślimy symbolicznie, a władza niekoniecznie dobrze wtedy spoglądała na rzeczy związane z religią, to taki punkt centralny by im przeszkadzał. Czyli tym samym obniżenie samej kopuły, sprawienie, iż to nie będzie punkt widoczny, iż to nie stanie się osią Katowic, było na rękę. Więc nawet jeśli władza PR nie chciała myśleć pod względem symbolicznym, ten symbolizm tam wciąż istniał. Nie zrobimy z monumentalnej archikatedry Axis Mundi już powojennych Katowic, bo jest nam nie po drodze. Dobrze, więc jeśli nie kościoły, synagoga znikła, ludność ewangelicka się wyprowadziła, katolicy bardzo długo czekali, aby te kościoły wrosły w tkankę miejską, to co jeszcze? Jak znowu spojrzymy na dawne plany miejskie i ogólnie pomyślimy o samych na przykład samych miastach, wielkie miasta zawsze lokowały się w pobliżu rzek. Znowu Londyn, Tamiza, Wrocław, Odra, Kraków, Wisła, tak samo Warszawa. W Katowicach też jak najbardziej mieliśmy naszą rzekę, prędzej zwaną Roździanką, później Rawą. Tylko co się z nią stało? Spotkał ją dość smutny los. Gwałtowny rozwój urbanizacyjny oraz przede wszystkim rozwój kopalni sprawił, że Rawa straciła swoje źródła. Przede wszystkim stała się elementem ścieku, gdzie spływały ścieki przemysłowe, deszczówka, ścieki prywatne.
Jak spojrzymy nawet na dawne jeszcze widokówki, widzimy zupełnie inne oblicze tej rzeki. Kiedyś ta woda mogła mieć też znaczenie, mogła też stanowić pewien podział właśnie na jeden i drugi brzeg samych Katowic. Bo znowu, jak myślimy o Warszawie, to też spójrzmy, jak symbolicznie ludzie ją dzielą. Warszawa prawobrzeżna, Warszawa lewobrzeżna. Tylko co się stało w przypadku Katowic i Rawy? Co się stało z czymś, co mogło też być pewną osią wytyczającą miasto? Jak mówiłem, najpierw utrata źródeł spowodowała, że rzeka nieco zmieniła na swojej wielkości. Dwa, kwestia przede wszystkim ścieków. Ścieków komunalnych, ścieków przemysłowych. W XIX wieku, pod koniec XIX wieku w rzece wyginęły ryby. Co więcej, w przypadku badania składu wody 1911 ponad połową był ściek. Czyli w tym momencie mamy tu też odejście od czegoś, co mogłoby stanowić również pewną symboliczną oś. W 1903 powstaje plan regulacji potoku, ale zupełnie pierwszy plan 1863. W 1913 Związek Rawy, który miał na celu uregulować niestabilne już koryto rzeki, które groziło zalewaniem Katowic. Za drugiej RP pierwsze plany związane już z bezpośrednią regulacją. 1928-1929 powstaje oczyszczalnia w Klimiszowcu na granicy Chorzowa-Katowic. Pierwsza regulacja Rawy 1938.
Panie doktorze, prosimy o puentowanie.
Tak, będę już... Dobrze, nie będę odnajdował tego zdjęcia. Prosimy, zrobię to wiele szybciej. Pierwsza regulacja 1938, która przyniosła wybetonowanie praktycznie koryta, ale Rawa jeszcze była odkryta, jeszcze była widoczna. Lata 60. Władze PRL podejmą decyzję, twierdząc, że Rawa jest w większości ściekiem, aby ją ukryć, aby nie była widoczna. Zostaje ukryta pod płytą dworca. I teraz to jest istotne, jeśli Państwo przejdą centrum Katowic i zapytają się, czy przez Katowice płynie rzeka, to nawet jest możliwość, że spora część młodszych mieszkańców się zdziwi. Ale jaka rzeka? Jak to przez Katowice kiedyś płynęła rzeka w centrum? No tak, jest Rawa gdzieś może za Uniwersytetem Śląskim, gdzieś obok, ale jak to przez centrum ona płynie? Gdzie ona jest? Też w pewnym sensie takim epifatum dla samej Rawy była napisana ekspertyza w 2003 przez doktora Edwarda Szołtysika, gdzie wprost stwierdził, że rzeką może być nazwana dopiero obok samego Usia, gdzie wpada do niej potok leśny, a cała reszta w rzeczywistości jest ściekiem. Czyli to też potencjalnie mogłoby być pewne centrum, pewna oś miasta, którą Katowice utraciło. Czyli znowu, jeśli na to spojrzymy, Katowice nie miały szczęścia do wyznaczenia swojej osi. Układ architektoniczny rynku zniszczony po części przez Armię Czerwoną. Później pojawiły się wielkie plany rozbudowy, Zenit, Skarbek, które zmieniły też częściowo sam układ. Jak spojrzymy na rzekę, rzeka stała się ściekiem, została ukryta. Spojrzymy na stary dworzec, który kiedyś był, stracił na znaczeniu. Powstał się nowy, który później stał się galerią.
W architekturze używa się takiego czasem pojęcia jak aglomeracja policentryczna, czyli aglomeracja kilku miast bez jednego dominującego ośrodka, a wszystkie punkty, elementy składowe mają taką samą siłę dominacji. W Katowicach mamy w chwili obecnej wiele miejsc, które mogą być interesujące. Ta Galeria Katowicka, Supersam, ten nasz rynek szczęśliwie przebudowany, który znów zaczyna przypominać rynek i znów może być tym punktem centralnym, Archikatedra, nawet sam Spodek, który powstał w latach 70., nam w 71., Rondo Ziętka, ale żaden z tych miejsc nie jest tym punktem centralnym, nie jest tym punktem wyróżniającym, spinającym się, nie tworzy osi miasta. Dlatego możliwym jest też, że osoby, które z zewnątrz przychodzą, jak ten architekt, który nas niedawno odwiedził, czują się przytłoczone czy przerażone. Bo jeśli człowiek naturalnie szuka pewnego centrum i od centrum buduje cały okoliczny kosmos, a nagle w Katowicach widzi kilka współważnych ośrodków tworzących ten element centralny, może czuć się nieco zagubiony w tkance miejskiej. I może to nie jest do końca optymistyczne przesłanie, ale jest też jedna ważna rzecz. Rynek powoli znowu staje się tak gdyby punktem centralnym, przeprowadzane są nowe inwestycje i tak jak obecnie możemy mówić o tej policentryczności axis mundi, tak może pieśnią przyszłości będzie powstanie tej właśnie wielkiej osi, która pozwoli powiedzieć, że w Katowicach mamy ten jeden szczegółowy punkt centralny, wokół od którego całość miasta się rozchodzi. Tutaj bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że nie było to zagadnienie z antropologii kulturowej aż tak egzotyczne i niepokojące słuchaczy. Bardzo dziękuję za uwagę.